Moi drodzy, właśnie teraz zapowiadany przed chwilą gość. 12 września w Warszawie odbędzie się konferencja pod tytułem Zmiany w życiu. Pierwszy krok. No i właśnie, żeby przybliżyć Wam, drodzy słuchacze, to wydarzenie, dziś zaprosiłam do studia panią Annę Węgrzyn, która jest założycielką portalu Zmiany w życiu. Dzień dobry, pani Aniu.
Dzień dobry.
Pani Aniu, na początku oczywiście chciałabym, żeby pani opowiedziała słuchaczom, co to jest za konferencja, co jest jej tematem.
Konferencja Zmiany w życiu Pierwszy Krok jest tak naprawdę kontynuacją portalu, wzmocnieniem działań portalu, który założyłam rok temu. Portal to był takim moim prezentem na 40, <laughs> ponieważ ja też w swoim życiu dużo pozmieniałam. I jakby też znajomi dali mi taki sygnał, jak to jest, że ja tak łatwo tych zmian dokonuję. No okazuje się, że zmiany nie są łatwe i to nie jest tak, że łatwo się ich dokonuje. Dlatego też postanowiłam stworzyć takie miejsce, gdzie w jednym miejscu na portalu skupiamy kilkadziesiąt osób, fantastycznych ludzi, pasjonatów życia, ekspertów, coachów, psychologów, gdzie skupiamy się właśnie nad tematyką zmian. I dla wzmocnienia działań tego portalu postanowiłam zorganizować konferencję, ponieważ ze zmianami jest tak trochę jak z zakupami. Z jednej strony wszyscy lubią zakupy, ale nikt nie lubi, jak się im sprzedaje. Z drugiej strony ze zmianą jest tak samo. Każdy się jej boi, ale chce ciekawego, interesującego życia. A świat przecież nieustająco się zmienia, więc i my musimy się zmieniać, aby nadążyć za nim.
Pani Aniu, czyli pewnego dnia, jeśli dobrze zrozumiałam, wstała Pani i pomyślała sobie, to jest ten czas, w którym muszę coś zmienić, w którym chcę coś zmienić i nagle zaświtał pomysł na przykład właśnie stworzenia portalu i on od początku miał być taką zachętą do innych osób do tego, żeby coś zmienić w swoim życiu? Czy ktoś może był inspiracją dla Pani w założeniu tego portalu?
Ja powiem tak, to się tak nie dzieje z dnia na dzień. To jest też tak jakby umiejętność chyba trochę obserwacji siebie. Ale dla mnie takim pierwszym sygnałem było to, że mimo iż miałam w swoim życiu bardzo dużo, to nie potrafiłam się z tego cieszyć. I przyszła taka refleksja, że w takim razie co powoduje, że mimo iż tyle różnych rzeczy jest wokół mnie, to jednak to nie jest, nie czuję się spełniona. I sama idea portalu powstała trochę później, bo ja zdecydowałam się odejść z pracy, byłam dyrektorem sprzedaży. Natomiast zawsze chciałam pracować w wydawnictwie. <clears throat> Chciałam coś tworzyć. I to gdzieś przyświecało mi od lat. Pamiętam, że już w wieku 16 lat ja zapisałam się do takiej księgarni, gdzie wysyłane były książki. Ja mieszkałam w małej miejscowości, więc był taki słaby dostęp do literatury. I tam już zagłębiałam się na przykład w Potęgę podświadomości Josepha Murphy'ego. I zawsze gdzieś obserwowałam ludzi, zawsze mnie to interesowało. Potem od wielu lat czytałam magazyn Zwierciadło i kiedyś pomyślałam, że chciałabym stworzyć coś takiego. W związku z tym, jak postanowiłam odejść od tego twardego biznesu, w którym byłam prawie 20 lat, to pomyślałam, że teraz mogę połączyć tą pasję zagłębiania się w człowieka I mogę stworzyć takie miejsce, które będzie też połączeniem mojej pasji, ale jednocześnie możliwością pomagania innym, bo chyba gdzieś mam taką potrzebę.
Wiem, że na tej konferencji będzie wiele znanych również osób. Na razie nie będę jeszcze słuchaczom zdradzała, kto tam będzie. Znam tylko kilka nazwisk. Mam nadzieję, że za chwilę nam pani o tym opowie. Tymczasem zapraszam słuchaczy na krótką przerwę muzyczną.
Popołudniowe Radio Bajka.
Wracamy do rozmowy z naszym gościem, którym dziś jest pani Anna Węgrzyn, założycielka portalu Zmiany w Życiu. Pani Aniu, wiemy już, skąd wziął się pomysł stworzenia takiej konferencji, która odbędzie się właśnie 12 września w Warszawie. Wiemy też, że pani zaprosiła wielu znakomitych gości, którzy zgodzili się przyjąć zaproszenia i będą uczestniczyć w tej konferencji, ale nie znamy ich nazwisk. No i właśnie to jest moje kolejne pytanie, w zasadzie moja prośba, żeby pani zdradziła, kto ciekawy pojawi się na tej konferencji i w jakim charakterze.
No nie ukrywam, że jestem bardzo szczęśliwa, że zaproszenie przyjęli tacy goście jak na przykład pani Urszula Dudziak, fantastyczna kobieta, która swoim życiem pokazuje, że można połączyć pasję i kochać życie w każdym wieku. Jak również pani Katarzyna Miller, fantastyczna psycholożka, która również pracuje z kobietami i która dba o to, aby wierzyć w siebie, kochać siebie, bo tak jak wspomina, jak kochamy siebie, to też jesteśmy dobrymi rodzicami. No mówi, że zadaję takie pytanie na spotkaniu ze swoimi kobietami, która z mam jest szczęśliwa? I okazuje się, że na 100 kobiet dwie podnoszą rękę. Kolejnym gościem jest fantastyczny psycholog biznesu, pan Paweł Fortuna, który zgłębia tajemnicę porażki, bo jednym z powodów, dla których nie dokonujemy zmian, jest między innymi to, że boimy się porażki. A porażki nie trzeba się bać, ponieważ porażka ma tylko taką definicję negatywną, że jest to coś złego, ale porażka jest to przede wszystkim jeden z elementów sukcesu, bo jeśli nie doświadczamy czegoś na sobie, no to trudno nam jest osiągać ten sukces. Trzeba doświadczać samemu, bo to tak jak ze smakami. Jak nie poznamy jakiejś potrawy, to ciężko opowiadać o ich smaku.
Ja zdaję sobie sprawę, że na konferencji będą poruszane właśnie tematy, co zrobić, żeby dokonać tych zmian w życiu, ale jeśli mogę panią prosić już wcześniej, żeby pani nam cokolwiek zdradziła z tej konferencji, tak w wielkim skrócie, w małej pigułce, co takiego trzeba zrobić, co takiego trzeba odkryć w sobie, zmienić w sobie, żeby rzeczywiście zauważyć potrzebę tych zmian, bo tak się mówi często, o zmień to, zmień tamto, ale tak naprawdę trudno nam cokolwiek zrobić, żeby coś zmienić, to znaczy pewnie to też zależy od człowieka, ale jak przekonać tych niezdecydowanych, jak oni może powinni uświadomić sobie to, że to jest właśnie ten moment?
Ja tworząc portal chciałam się skupić na dwóch rzeczach. Jedna to zmiana sposobu myślenia, patrzenia na swoje życie. Druga to działanie, dlatego że bardzo często mamy fantastyczne życie, ale nie potrafimy go docenić. Więc umiejętne spojrzenie na swoje życie z innej strony, taka analiza powoduje, że możemy cieszyć się tym, co już mamy, bo to też nie jest sztuką tylko biec do przodu, tylko umiejętność zatrzymania się i cieszenia się tym, co mamy w danym momencie, bo to, co mamy w danym momencie, kiedyś było też w obszarze naszych marzeń. Więc szukanie kolejnego sukcesu też nie wróży nam szczęścia, jeżeli nie potrafimy się cieszyć tu i teraz. W związku z tym to jest jakby jeden element, drugi to jest działanie. Jeżeli uznamy, że rzeczywiście coś w naszym życiu nie gra, nie bójmy się, mamy jedno życie, warto o niego zawalczyć. Konferencja została tak skonstruowana, żeby właśnie poszczególni prelegenci, wspaniali goście opowiadali o tych rzeczach, które nas blokują przed zmianą, czyli właśnie pani Katarzyna Miller o wierze w siebie, bo to jest jeden z ważnych elementów, że jeżeli zaufamy sobie, dużo łatwiej jest nam dokonywać tych zmian, bo często mamy oczekiwania, że szef nam da podwyżkę, że partner nas doceni, ale my sami bardzo siebie mało doceniamy. Pani Urszula Dudziak będzie mówiła o tym, o pasji do życia, bo tak jak kiedyś ktoś powiedział, że jak się robi to, co się kocha, to się nie przepracuje ani jednego dnia. I można połączyć pasję, można żyć z pasji. Ja robiłam fantastyczny wywiad z ludźmi, którzy zostawili pracę i robią na przykład batony. I wydawałoby się, że to jest ciężkie i niemożliwe.
I są szczęśliwi?
I są szczęśliwi, zostawili to, robią coś zupełnie innego. Mnóstwo fantastycznych gości jest na portalu, którzy właśnie opowiadają o tym, że z dnia na dzień coś zmienili. Oczywiście to jest proces długotrwały. Ja też chcę pokazać, że to się nie dzieje z dnia na dzień, dlatego jest ten konferencja Zmiany w życiu pierwszy krok. Ale z drugiej strony też pomiędzy prelekcjami przygotowaliśmy taki zeszyt ćwiczeń coachingowych, żeby każdy mógł sobie już po każdej prelekcji odpowiedzieć na pytanie i później po prelekcji jakby zweryfikować, jak patrzy teraz na tą swoją sytuację. Więc jakby cały układ tej konferencji jest taki, że połączenie prelekcji, połączenie treści, ludzi, którzy doświadczają tych wszystkich rzeczy, to nie jest teoria tylko.
Wiem też, że to do takiej konferencji trzeba się przygotować, to znaczy pani tak zaleca, bo dzięki temu przygotowaniu będzie łatwiej uczestniczyć w całej konferencji i być może łatwiej dokonywać zmian, ale o szczegółach powiemy już za chwilę. Wracamy do rozmowy z naszym gościem. Pani Aniu, mówiłam o tym, że wcześniej jak rozmawiałyśmy jeszcze przed wejściem na antenę, pani radziła, że osoby, które chciałyby wziąć udział we wrześniowej konferencji, powinny się do niej wcześniej przygotować. Dlaczego i w jaki sposób?
Dlatego, że bardzo ważne jest, aby nie być tylko na konferencji, ale w niej uczestniczyć. Dlatego też już na poziomie zakupu biletu na naszej stronie zmianywżyciu.pl zadajemy pytanie, co chcesz zmienić w swoim życiu? I tam trzeba wybrać. Za tym też oczywiście coś idzie, to nie jest przypadkowy wybór, ale nie będę o tym mówiła, bo to jest niespodzianka. Natomiast zależało mi na tym, żeby już na etapie wyboru właśnie Przed przyjściem na konferencję już się zastanowić, co chcemy w naszym życiu zmienić, bo tak naprawdę to, że nie zmieniamy, że boimy się, jest spowodowane tym, że uogólniamy nasze potrzeby. Jeżeli naprawdę potrafimy sprecyzować to, co w naszym życiu uwiera, to, co może być tym kołem zamachowym do całej reszty, to to jest połowa sukcesu.
Jakich efektów spodziewa się Pani po tej konferencji? Przyjdzie osoba, która pomyśli sobie, że może rzeczywiście coś bym zmienił w swoim życiu. I co Państwo zrobicie, żeby ta osoba wyszła taka zmotywowana? Rzeczywiście, że tak, że to jest ten moment, być może warto zastanowić się nad sobą, nad tym właśnie swoim całym życiem.
Dla mnie najważniejsze jest przede wszystkim to, że jakby głównymi, najważniejszymi osobami będą uczestnicy. Chcę trochę odwrócić uwagę od prelegentów, od gości, ponieważ najważniejsze jest dla mnie to, żeby każdy podczas słuchania tych prelekcji nie był skupiony na tym, jak ktoś wspaniale mówi, tylko co ja sobie wezmę dla siebie. Bo bardzo często też obserwuję różne wydarzenia i ja mam takie hasło: bądź zafascynowany własnym życiem, a nie cudzym show. Dlatego też zależy mi na tym, żeby każdy przepuszczał sobie te wszystkie informacje przez swój filtr. Dodatkowo będzie też taka ankieta, znaczy taki formularz, gdzie każdy będzie mógł wpisać, co chce zmienić i ja będę z każdym kontaktowała się miesiąc po konferencji, 2 miesiące po konferencji, żeby zweryfikować, co się wydarzyło. Bo to nie chodzi o to tylko, żeby przyjść i być, ale żeby ten proces wdrożyć, bo to jest proces i ja to nazywam, nie obiecuję, że po jednym weekendzie, po jednej godzinie coś się stanie, ale tu chodzi o ten moment, żeby obudzić w sobie, obudzić w nas tą potrzebę, żeby zobaczyć, że mamy wpływ na własne życie, bo mamy, tylko trzeba na to czasu i ktoś kiedyś tak ładnie powiedział, że na końcu zawsze jest dobrze. Jeżeli nie jest dobrze, to znaczy, że to nie jest koniec.
Ciekawostką też myślę dla słuchaczy jest fakt, że ta konferencja będzie w języku migowym.
Tak. Zbadałam, zwróciłam się do Polskiego Związku Głuchych i okazało się, że bardzo niewiele dzieje się właśnie takich konferencji, takich zdarzeń. Zaprosiłam również do jedną z prelegentek, będzie dziewczyna, która jest osobą niesłyszącą. Bo chcemy też pokazać, jakie są prawdziwe ograniczenia. Chcę, żebyśmy my, osoby słyszące, doświadczyli tej ciszy, zobaczyli, co by się działo, jeżeli do tych naszych problemów dołączymy również ciszę. Natomiast no, paradoksalnie Magda będzie mówiła o tym, głuchota moja siła. Więc myślę, że to też będzie takie ciekawe doświadczenie, ale przede wszystkim będą mogli udział wziąć w tej konferencji osoby, które nie słyszą, a które też na co dzień zmagają się z wieloma problemami.
Pani Aniu, mogłybyśmy pewnie jeszcze długo rozmawiać. Niestety czas naszego spotkania powoli się kończy, więc chciałabym poprosić Panią o podsumowanie, żeby Pani jeszcze raz przypomniała słuchaczom, gdzie odbędzie się ta konferencja, kiedy, no i jak można się zapisać na uczestnictwo w niej.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na moją stronę www.zmianywżyciu.pl. Tam jest informacja o konferencji, tam można zakupić bilet. Konferencja jest w Warszawie, 12 września, sobota, hala MT, ulica Marsa 56.
Moim i Państwa gościem była pani Anna Węgrzyn, założycielka portalu Zmiany w Życiu. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Zmieniajmy nasze życie na lepsze.
Popołudniowe Radio Bajka.